Witam wszystkich. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać moje gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Będzie to taka bardzo szybki pokaz. Pierwsza z nich to jest Castlevania za dziewięć funtów. Jeszcze nie grałem, grałem tylko w demo. Na razie czeka na swoją kolej. Kolejna gra to będzie Dante's Inferno. Kupiłem ją za osiem funtów. Bardzo fajna, przeszłem całą. Bardzo mi się podobała gra. Obejrzałem oczywiście też ten filmik animowany, który, który specjalnie nakręcili do promocji tej gry. Kolejna z gier to Enslaved. Bardzo fajna gra, grałem w demo, bardzo mi się spodobało. Kupiłem ją też za osiem funtów. Na razie nie grałem o pełną wersję, też czeka na swoją kolej. Kolejna gra to Ninja Gaiden za cztery funty. Grałem też w demo, grałem też w demo trójki. Nie grałem jeszcze w tą wersję, też na razie czeka, po prostu nie mam na razie zbyt dużo czasu na granie. Kolejna z gier to Devil May Cry czwórka. Bardzo fajna gra, przeszłem całą, koszt pięć funtów. Myślę, że było bardzo było warto. Wcześniej grałem w jedynkę, ale to na PlayStation jeden. Dwójkę i trójkę nie grałem, w trójkę chwilę na P C, ale mi nie podeszła. Kolejna z gier to Bayonetta. Bayonetta, kupiłem ją za pięć funtów, grałem też w demo, spodobało mi się bardzo. Pełną grę jeszcze też nie grałem, nie miałem jeszcze czasu na nią. Kolejna z gier to Brutal Legend. Kupiłem ją też za pięć funtów. Też grałem w demo, też mi się spodobało. W pełną grę jeszcze nie grałem. Też czeka. Kolejna gra Ninja Blade. Tutaj już w ogóle okazja. Gra za dwa funty. Demko mi się bardzo spodobało, ładna grafika. Dosyć ciekawa. Tą grę pełną też jeszcze nie zagrałem niestety. Kolejna gra to Too Human. Koszt gry cztery funty. Fajna gra, taki R P G do przyszłości. Bardzo ciekawy, jestem gdzieś na połowie, ale na razie jeszcze nie skończyłem. Kolejna z gier to Conan za trzy funty. Przeszedłem całą grę. No nie jest, może nie jest gra wybitna, ale jednak ma coś w sobie takiego, że jednak chce się dojść do końca. Ostatni boss jest trochę przekoksany, ale ogólnie gra spoko. Bardzo dużo skill jest, jeżeli chodzi o tą grę, jeżeli ktoś lubi bardzo dużo różnych skilli, umiejętności, ta gra jest dla Was. Kolejna z gier to jest Halo trzy. Kupiłem ją za pięć funtów. Jestem na razie, dopiero ją zacząłem właściwie, więc, więc jestem dopiero na trzecim teraz epizodzie, na trzeciej misji.
Kolejna z gier to jest Mass Effect. Kupiłem ją za pięć funtów. I po prostu, no co mogę powiedzieć o tej grze? Nie, nie grałem w demo, wiem ogólnie, o co chodzi, bardzo dużo ludzi chwali tą serię, ale też jeszcze nie grałem. Kolejna z gier to Alan Wake. Kupiłem ją za siedem funtów. Bardzo fajna gra, bardzo ciekawa. Przeszedłem całą grę, do tego jest pierwszy dodatkowy epizod. Zacząłem go grać, ale jeszcze nie skończyłem. Dostałem go jakby gratis, po prostu przy kupieniu tej gry. Bardzo polecam. Lost Planet, to kolejna z gier, dwa i pół funta. No ciekawa gra, zacząłem ją, jestem chyba na drugiej albo trzeciej misji, ale też nie skończyłem, czeka na razie. Kolejna z gier to wersja kolekcjonerska, Stronghold. Ciekawa gra, coś takiego jakby, powiedzmy, jakby to określić, taka podróbka jakby Maxa, Max Payne'a. Koszt to trzy pięćdziesiąt, trzy funt, trzy i pół funta. Też czeka na przejście. Tutaj kolejna z gier to jest tak, Mass Effect, trójeczka. Grałem w demo, bardzo mi się podobało. No ale wiadomo, najpierw chcę przejść jedynkę, muszę jeszcze dokupić dwójkę. Jeżeli w ogóle chodzi o to, o te tutaj pięć gier, które pokażę, to jest dosyć ciekawe, bo dali teraz fajną promocję po świętach i były do kupienia za pięć funtów nówki, więc no bardzo, bardzo się to opłacało, więc kupiłem najpierw Mass Effect trójkę, później do tego kupiłem grę Rage, też pięć funtów. Grałem w demko, widziałem coś takiego jak a la Fallout, więc, więc bardzo mi się spodobało, ale nie grałem jeszcze w tę grę całą. Do tego Call of Duty Modern Warfare trójka, też za pięć funtów. Na razie zobaczyłem, tylko sobie takiemu odpaliłem, zobaczyłem, ale też jeszcze nie grałem. Wiadomo, grałem na P C jakby w multiplayera, ale na konsoli jeszcze nie grałem. Potem Medal of Honor, też ciekawa gra, zacząłem, tylko sobie zobaczyłem, ale nie, nie przechodziłem jej jeszcze. Też za pięć funtów. Nie, przepraszam, ta wersja była za dwa dziewięćdziesiąt. I do tego jeszcze Gears of War trzy, też za pięć funtów. No i oczywiście, jeżeli chodzi o Gears of War, to mam też jedyneczkę. Kupiłem ją za cztery funty, przeszłem całą, bardzo fajna gra. No i oczywiście Gears of War dwójeczka, też za cztery funty, jeszcze nie grałem. Wiadomo, najpierw zaraz mam na zamiar przejść dwójkę i potem trójkę. No i co tu jest jeszcze? Do tego dochodzi Forza trójeczka, jeszcze zapakowana, nieodpakowana.
Do tego Projekt Gotham Racing czwórka. Przeszłem chyba połowę tej gry. Na razie czeka, bo tylko tak sobie ją gram po prostu. Jak nie, nie za bardzo znudzi mi się to akurat co gram w danym momencie, próbuję przejść, to sobie tak dla odstresowania. Projekt Gotham Racing. Do tego mamy Guitar Hero Warriors of Rock. Bardzo fajna gra za sześć funtów. Projekt Gotham Racing czwórka był za trzy funty. Fajna gierka, powoli, powoli z moją żoną sobie przechodzimy to. Bardzo nam się podoba. Do tego FIFA dziesięć za funta. A po prostu jak ktoś wpadnie, czasami kolega z padem albo coś, można sobie popykać, wspólnie pograć jakieś mecze. Bardzo fajna gra. No i ostatnia z gier jest to Fight Night Round trzy i jest za dwa pięćdziesiąt. Też ciekawa gra, ale po prostu ją tylko odpaliłem, zobaczyłem, nie grałem jeszcze tak na poważnie, więc też jest to wszystko do przejścia, jest trochę tych gier. Na razie przeszłem powiedzmy chyba pięć albo sześć gier. Mam ich dwadzieścia, teraz siedem, a czasu nie ma za dużo, no więc tak powoli, powoli staram się to przejść. Jak dokupię coś nowego, to na pewno wam się z tym, wam podzielę się z tym. Dziękuję wtedy bardzo wam za obejrzenie. Pozdrawiam.